Jak przygotować sashimi? Do przygotowania sashimi użyję łososia norweskiego, białą rzodkiew, cytrynę, sos sojowy, kiełki lucerny i chrzan wasabi. Rzodkiew obieram i kroję w mniejsze kawałki. Kawałki rzodkwi kroję na cienkie plastry, a następnie w słupki. Od tego momentu zaczynam komponować sashimi. Łososia kroję w grubsze plastry i ułożę go obok rzodkwi. Obok łososia układam kiełki, a całość ozdabiam półplastrami cytryny. Teraz przygotuję sos. Do miseczki nalewam odrobinę sosu sojowego i dodaję chrzan wasabi. Całość mieszam. Sashimi gotowe.